Siemaneczko widzowie, tutaj Kinga gra. Głosujcie w ankiecie, którą ostatnio wrzuciłam. Jak mam was nazywać, bo ja już nie wiem. I bardzo wam widzowie dziękuję za aż 140, za 140, jak się rozpędziłam, za 114 subskrypcji. Dzisiaj nagrywamy specjał na 100 subów. Znaczy ja nagrywam, wy oglądacie. Przyszykowałam sobie tutaj wszystkie moje gry, tak jakby. Jest ich dużo. Odliczamy gry, które są w pionie. Pionie? Poprawcie mnie, że są o tak, że są tak. To są w pionie, bo ja już nie wiem. Ale dobra. Czyli odliczamy Fishing Food, Pixel Art, Snack Bar, Fluffy Fall, co jeszcze? Hamster, Bug Factory, Cat Spa, Tom i Tom, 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 Tom i jeszcze Tom, Tom, Tom. Dobra, mamy dużo aplikacji odjętych, więc tak naprawdę została nam Good Pizza, Great Pizza, Star, ale są też gry, których na YouTube'a nie nagrywam, bo musiałabym je od nowa odinstalowywać.
Wiesz co, najpierw to on musi to
Jest to, to, to.
Ty mój, zobacz, jaki cudny.
W sumie wszystkie gry, które są zakreślone, które są przekreślone i zakreślone w kółko, to ich nie nagrywam na YouTube'a. Tych też nie nagrywam na YouTube'a, ale możemy je nagrać. Tak samo jak tej nie nagrywałam na YouTube'a. A przez to, że no nie nagrywałam Stumble Guys też na YouTube'a, to se może w Stumble Guysie zalosujemy, zagramy. Ale losujemy gry. Zaufajcie mi widzowie, ja zamykam oczy, ja nie widzę nic.
Dobra, widzowie, spójrzcie pierwsi, bo ja nie widzę jeszcze. O dobra. No i Stumble Guys. <laughs> Jakby co to nie. Ja na serio miałam zamknięte oczy. Ja na serio miałam zamknięte oczy, widzowie. Ja nie oszukuję. Ja nigdy nie oszukuję. Więc, no.
Cały czas upierał się przy tym upadku. W końcu odpuściłem, ale uważam, że
O. Chociaż nie, chwila, chwila.
Pamięta pan może okoliczności tego zdarzenia? Czy pan Skrzypek sam się do pana zgłosił, a może ktoś go przywiózł?
Tada! Dobra.
Przywiózł go syn.
Czyli gramy w Stumble Guysa. Nie śmiejcie się, mam tylko 4 korony.
Był bardzo cierpliwy, natarczywy, domagał się szybkiej pomocy.
Ja nie gram za bardzo w Stumble Guysa.
Przepraszam.
A, nie, nie chcę na razie. I mam tylko 4 koronki, <clears throat> więc jakby. O, koło fortuny kolejne za darmo.
Musimy przede wszystkim dowiedzieć się, o co chodzi z tym upadkiem. Może jego ojciec znowu się kimś pobił i chciał to ukryć.
I to jakieś rzadkie chyba.
Mam coraz większe wątpliwości co do tego Tazika.
Nie stać mnie w ogóle, żeby żadnego koła fortuny sobie kupić.
Chyba miałeś rację. On raczej tego nie zrobił, choć chce go bronić.
Dobra, zakręcimy sobie.
Syn Denata zataił przed nami, że jego ojciec pół roku temu miał poważny uraz, do którego doszło w niejasnych okolicznościach.
Pyk. Koło szczęścia, ej!
Musimy ustalić, czy może mieć to związek z jego wczorajszym zgonem.
Może mi się coś trafi. No kurde! A ja chciałam. Ja chciałam tego, chwila. Ja chciałam tego ufolutka, który tam był.
Jeśli nie ma testamentu, to korzysta najbardziej żona, bo nie zdążył się z nią rozwieść.
Ja chciałam tego ufolutka.
Dostałaby przynajmniej połowę majątku, bo nie było formalnej separacji.
Tak, ale znalazłam też coś ciekawego na temat syna Denata.
Dobra. Chodźmy, widzowie, mam piękną Chinkę.
I komornika na pensji.
Jaką mamy nowość tutaj? Uuu, nieźle.
No hej, jest tu ze mną szef. Już na początku sprawdziłem, że telefon syna Denata zlogował się w chwili zabójstwa w Warszawie.
Dobra, to zagramy sobie w
No a monitoring drogowy nie wyłapał jego auta na trasie.
to. Sobie zagramy. I to.
Teraz jeszcze raz to potwierdziłam.
To będzie pierwsze.
Krzysiek przesłuchał tego Tazika.
To będzie drugie.
On przysięga, że jest niewinny, a odcisk palca na świeczniku tłumaczy, że Skrzypek kazał mu powynosić jakieś starocie z piwnicy do budynku gospodarczego.
Ok, widzowie? Poczekajcie, poprawię tą jedynkę. O, no to będzie drugie. Tada. Dobra. Więc zacznijmy od tego pierwszego. Na serio to jest za klejnoty?
Jasne.
Co to jest za klejnoty? Czemu to jest za klejnoty? Ej, no dobra. Wykupię sobie to jedno.
Słuchajcie, właśnie przyszedł Mail od notariusza.
Nie, nie wnikajcie, czemu nazwam się UW Gil
Ale nie poda szczegółów przed oficjalnym otwarciem.
1, 2, 3, nie pytajcie.
Załatwię nakaz i wyślę tam Krzyśka.
Chciałam sobie zmienić po prostu na UW, ale nazwa była zajęta.
Ale póki co to przyjrzyjcie się sąsiadom, bo moim zdaniem to nie mówią nam wszystkiego.
UW Gil, nazwa zajęta. Kropka UW Gil, nazwa zajęta. Kropka UW Gil 1, nazwa zajęta.
Jeśli istnieje testament i syn zamordowanego dziedziczy po ojcu duży majątek, a w dodatku uda nam się go połączyć z miejscem zbrodni, będziemy mieć podstawę do jego zatrzymania.
Więc no. Coś się wzięło mi i zacięło.
Detektywi ponownie rozmawiają z najbliższą sąsiadką ofiary.
Dobra. Nie wiem, po co było to losowanie. Ej, kurde.
Synem.
Wie pani co, ja nie wiem.
Czemu ja się nie mogę ruszać?
Ja tam wszystko nie jestem wtrącam się w sprawy rodziny.
Czemu ja się nie mogę ruszyć?
Państwa, jeżeli jest coś, o czym pani wie, no to proszę nam powiedzieć.
Kurde, zacięłam się.
Wiecie co, ja wiem tylko tyle, że Grzegorz był bardzo przywiązany do swojego gospodarstwa, bo to była jego ojcowizna, natomiast Leszek nie chciał zajmować się gospodarstwem, chciał mieszkać w Warszawie.
Nie wiem, ile mam HP.
Kłócili się o to?
Tak, Leszek próbował namówić ojca, żeby Grzegorz sprzedał chociaż połowę tej ziemi i dał mu pieniądze, ponieważ miał jakieś inwestycje w Warszawie zaplanowane.
Kurde, dostałam obrażenia. Nie wiem, o co chodziło. Nie wiem w ogóle, ile mam HP.
Co udało się namówić ojca?
Nie, ale jakiś czas temu był potencjalnym kupcem
Totalnie nie wiem. Kurde, ale mnie wywaliło.
i wtedy Grzegorz strasznie się na niego wściekł i pogonił.
Jeśli ten odcinek będzie za krótki, widzowie,
Musiało być dla niego trudne.
Tak, oczywiście był wściekły, natomiast Grzegorz ubolewał nad tym, że nie mogą przekazać ojcu wizji.
to zagramy sobie jeszcze w jedną gierkę.
Ale rozumiem, że potem się pogodzili, tak? Czy ten konflikt się zaogniał?
What? Gdzie ja jestem?
Tak, i jakiś czas później Leszek przyjechał, przeprosił ojca, powiedział, że zrozumiał swój błąd i wróci na wieś, zajmie się gospodarstwem, jak tylko pozałatwia swoje sprawy w Warszawie.
Ej, no ludziska. No i spadłam. Dobra, przychodzę.
Niech zgadnę, to było 5 miesięcy temu, zgadza się?
Jej. Szkoda, że tylko nie wiedziałam, ile mam HP.
Tak, pamiętam to dobrze, ponieważ mój wnuk wtedy wyjeżdżał na wycieczkę.
To jest akurat na minus.
A czy pan Grzegorz wspominał coś o testamencie? Mówił pani, na kogo chciał to wszystko przepisać?
Bo nie wiem, czemu nie można sobie...
Marzył, żeby przepisać tą ojcowiznę na swojego syna, na Leszka, ale wtedy, kiedy się pokłócili, groził mu, że go dziedziczy, ale chyba tego nie zrobił.
Czemu nie można widzieć swojego HP? Jeśli wy wiedzieliście gdzieś, ile ja mam HP, a tu jest! Tu jest! Tu jest!
Widziała pani Leszka we wsi rano, w dniu śmierci jego ojca?
No kurde!
Rano to nie, dopiero wtedy, kiedy znaleźli Grzegorza i przyjechała policja.
Czemu ja tego nie zauważyłam?
Rozmawiała z nim pani?
Nie, ale widziałam go wtedy pod sklepem. Rozmawiał z takim miejscowym pijaczkiem. Chciałam podejść, złożyć mu kondolencje, ale ostatecznie tego nie zrobiłam.
Takie chwile jak te, to nasze zwycięstwo.
Wie pani, o czym rozmawiali?
Jeśli ktoś widział mojego shortsa, gdzie nagrywałam
Nie, tego nie wiem, natomiast nawet się zdziwiłam, że Leszek rozmawia z takim podejrzanym elementem.
Mhm. A wie pani, gdzie możemy znaleźć tego pijaczka?
piosenki, które słuchałeś w dzieciństwie, no i odpadłam.
Tak, przed chwilą go widziałam pod sklepem.
To tam była jedna piosenka
No dobrze, dziękuję pani za pomoc.
Dobrze, dziękuję. Jeżeli to wszystko, to poszłabym już, bo się śpieszę, muszę nastawić obiad dla wnuka.
i ja mam drugą przygotowaną już, więc jeśli chcecie part 2, to wpiszcie w komentarzu.
Do widzenia. Do widzenia.
A my sobie wyjdziemy, no bo nie ma po co siedzieć.
To Krzysiek. Szwarc załatwił notariusz otworzył testament, wszystko dziedziczy syn.
Czy że te rozgrywki za diamenty się totalnie nie opłacają? Bo...
Poczekaj, Krzysiek pisze też, że według notariusza rozpisanie dokumentów przyjechali we dwóch ojciec z synem 5 miesięcy temu i po tym, jak się pogodzili.
Znaczy, ja nie wiem do końca, o co tam chodzi. Super, jeszcze reklama się włącza.
Słuchaj, to by się zgadzało.
Więc to się totalnie
Syn Renata podczas ostrej kłótni niemal doprowadza do śmierci ojca, ale potem biegnie do lekarza, bo boi się oskarżenia i odsiadki.
nie opłaca się
I uświadamia sobie, że w momencie śmierci ojca połowę majątku dostanie jego macocha, która nie jest skora do tego, żeby się nim rozwieść.
klasycznych naciskania losowych przycisków. Tu jest jeszcze, nie wiem, o co chodzi, jeszcze drożej jest.
Dokładnie tak. U lekarza udaje trzeźwego synusia, a miesiąc później przyjeżdża, przeprasza i składa czcze obietnice, a potem jadą razem do notariusza i tam powstaje testament korzystny dla niego i dopełniający macochę.
Nie wiem, o co z tym chodzi. Sobie wyjdę stąd. Ja chcę tą diamentową skórkę, która jest tutaj.
Po 5 miesiącach ojciec ginie, a syn jest daleko, więc pozostaje poza podejrzeniami.
Albo ufoluda.
Oczywiście teoretycznie, no bo jeżeli to faktycznie on zabił, no to na pewno stworzył sobie jakieś alibi.
Ja nie mam dużo skórek.
Teraz patrz.
Ja mam mało skórek.
Zrobił wokół siebie sporo szumu, wywierając na nich presję, żeby jak najszybciej znaleźć zabójcę jego ojca.
Ja mam bardzo mało skórek. No zobaczcie.
Być może nawet postarał się o dorobienia tego całego Tadzika w zabójstwo, żeby odsunąć od siebie podejrzenia.
Nawet nie mam ani jednej legendarnej. Ja mam tylko trzy
Kurczę, od początku coś mi w tej sprawie nie pasowało.
zielone.
A to co myślisz, że w tym budynku gospodarczym się uda poza pożaru doszło też do zabójstwa?
Nie wiem, o co chodzi z tymi zielonymi.
Być może. No, z protokołu Janka wynika, że do zabójstwa nie doszło w domu, bo nie było tam śladów.
Nietypowe są. Okej. Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam 5 rzadkich i mam 5 epickich.
Ale przecież ten jego syn próbował cały czas zabić w domu podczas tego Myślisz, że się wyznał?
Mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mam 9 zwykłych i 3 nietypowe.
Nie wiem, myślę, że rozmowa ci wyjaśni otworzy nam oczy na wiele rzeczy.
Więc wiecie.
A propos do tego sklepu, to tam na skrzyżowaniu w prawo.
Weźmiemy sobie białą skórkę, bo czarny to jest szczęśliwy kolor mojej korzynki. A ja sobie wezmę taki biały, szary, nie wiem. No, biały, ale wygląda na szary. Ale dobra, mamy postać gotową. Emotki sobie zobaczmy. Mam zaczepkę. Nie wiem, o co z tym chodzi.
Pamiętam go. On był na miejscu zbrodni. Krzysiek dwa razy próbował go usuwać z ogrodzonego terenu.
Jak to się użyj?
Też go przeganiałem.
Ale to się nie pokazuje.
Siemasz, kierowniku, ta ze mną nie pije?
To dobra.
No, zaraz się wypije. Co ci się Bławsko stało?
Mam od groma nieodblokowanych emotek. Tutaj mam animację.
To ja fajkiem się oparzyłem.
Serduszko mam. Mam kroki takie 2023
Fajkiem. Jesteś pewien?
Myślę.
i jeszcze takie. Ale wezmę sobie te.
Kierowniku, ja stawiam.
Dobra, i sobie zagramy.
Widziany dzisiaj jestem.
A skąd masz pieniądze?
O,
Dobra. I lecimy z tym koksem, widzowie.
Nie. A my mamy dowody, że wczoraj rano podpaliłeś budynek gospodarczy Grzegorza Skrzypka. Drodzy Państwo, proszę iść do domu.
Co? Podpaliłeś czy nie podpaliłeś?
Dobra, to się w końcu skończy to losowanie, czy coś?
Tak, ale on i tak był do rozbiórki, a ja legalnie chciałem zarobić.
O Boże, nienawidzę tej mapy.
No nie, to ja nic nie wiem za pół miał.
To lepiej sobie przypomnij, bo na razie jesteś zamieszany przynajmniej w podpalenie i pójdziesz siedzieć.
Ja zamieszany? To on chciał.
Ktoś ci za to zapłacił, tak? A to co, za podpalenie ci zapłacił, czy za zabójstwo też ci zapłacił, co?
Jakie zabójstwo? Ja tylko miałem podpalić jakąś paczkę Tadzikowi na pakę włożyć.
Dobra, przeszłam.
Lepiej powiedz, kto ci za to zapłacił, bo na razie źle to dla ciebie wygląda.
Leszek mi kazał.
Pyk.
Leszek?
I pyk.
Syn Grzegorza Skrzypka?
Tak.
Odłóż butelkę. Odłóż butelkę.
Niektórzy ludzie dopiero tutaj są.
Odłóż, odłóż.
Nie wiem dlaczego, ja kiedyś nie mogłam w ogóle przejść tej mapy.
Pojedziesz z nami na komendę, tam usłyszysz ostrożniejsze zeznania.
A teraz nie wiem czemu przeszłam, nawet nie
Ej, ej, bez numeru.
Pójdę mu wezwać transport.
wiem ile. Napiszcie mi, jeśli komuś chce się.
Druga. Sądzimy, że zamordowany mężczyzna zginął z ręki syna, który zadbał o zniszczenie dowodów i alibi.
Jeśli komuś się chce, to mi napiszcie, w ile czasu przeszłam tą mapę.
Jedziemy go zatrzymać.
Bo ja nie wiem. Mamy tutaj gościa, który utknął. Chyba utknął.
Witamy ponownie.
Ej, ktoś tam zaczynał na starcie dopiero.
Witam.
Jest pan zatrzymany za zabójstwo Grzegorza Skrzypka, pana ojca.
Że co? Teraz po niewinnych przychodzicie? Dobra, dobra, nie ściemniaj.
Dobra, lecimy dalej.
Dobrze wiemy, że zapłaciłeś za podpalenie i podrzucenie dowodów. To nieprawda, to pomówienia. Nie było mnie, gdy go zabili.
Dobra, jaka będzie mapka? W ogóle patrzcie za odgłosy w tle, bo telewizor jest włączony.
Wiesz, co właśnie przekazała nasza informatorka?
O nie! Ja nienawidzę tej mapy.
Się
Znaczy nie to, że nienawidzę. Raz w nią grałam.
Kto prowadził auto? Może ty, co?
Raz grałam w tą mapę.
Pozwoliłeś mu uciec z zabójstwa. Potem wróciłeś do Warszawy, poczekałeś, aż ktoś znajdzie zwłoki, wsiadłeś w swój samochód i wróciłeś tutaj.
Dosłownie. Raz. Raz w tą mapę grałam. Raz, jeden, jedyny.
Tak, nie. Tu 55 do 00, przyślijcie patrol do domu Grzegorza Skrzypka, mamy podejrzanego.
Takie chwile jak te nie zdarzają się zbyt często.
To wszystko jego wina. Gdyby sprzedał tą ziemię i dał jej pieniądze, nie doszłoby do tego.
Takie chwile jak te to nasze zwycięstwo.
Dobra, dobra. Zachowaj te wyrzeczenia dla sądu.
Wow, dobra. Pierwszy... O kurde. Już myślałam, że takie... O Jezu, przegram. Dobra, Dobra, przyszłam.
Syn ofiary uknął misterny plan i miał nadzieję wrobić w zabójstwo kogoś innego. Niestety przeliczył się i nie uniknie odpowiedzialności karnej.
Takie chwile jak te.
Zatrzymany został przewieziony do aresztu i postawiono mu zarzuty.
Dobra, przeszłam.
Przy laptopie znaleziono przygotowane oferty sprzedaży gospodarstwa ojca.
<laughs> Chociaż i tak spadłam na koniec rundy. Ale dobra, przeszłam.
Po zakończeniu śledztwa Natalia wróciła do domu.
Pomimo tego, że spadłam.
Dobra, mam nadzieję, że wygram. Jeśli będzie jakieś obi... O Boże, ja to przegram.
Ciężki dzień w pracy?
Tego się nie da przejść.
Nawet nie pytaj.
Bez żadnych umiejętności ani nic.
Ale nie to jest najgorsze.
Co się stało?
Nie wiem, mam wrażenie, że praca mnie dobija, do tego ta sprawa z Darią.
No kurde. Przecież ja to przegram.
I to wszystko mi na Antosia.
No chyba masz rację, ostatnio jest jakiś taki przygaszony.
Ui.
Śpi? Nie wiem, wyrzucam sobie, że nie jesteśmy zbyt dobrymi rodzicami. Mamy swoje problemy, a przecież Antoś nie jest niczemu winien.
Każda rodzina ma.
Nie wiem czemu... A no tak, tam jest przejście, kurde.
Nie wiem, może mnie za dużo pracujemy.
Prawie byłam. O, tak, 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 tak.
A ty nie masz do odebrania trochę urlopu? No, byśmy we trójkę z Antosiem pojechali do jakiegoś ciepłego kraju daleko stąd.
No, odpadłam. Dobra, ale trudno widzowie.
To nie jest taki głupi pomysł.
Trzeba ćwiczyć dalej. Może w końcu się uda zdobyć tą piątą koronkę.
Zostawić te wszystkie kłopoty na Antosia. A Antoś nigdy nie był za granicą.
No właśnie.
Jezu, nie chcę go widzieć przez cały czas na ekranie.
Tunezja, Hiszpania, Włochy.
Nie wiem czemu widzowie, ale czy tylko mnie to denerwuje, jak obca postać, jak obcy skin się pojawia na ekranie.
Wiesz, co myślałam? Największy artefakt chciał zobaczyć piramidy. Ostatnio oglądał taki program w telewizji. Odleciał kompletnie, a ja potem musiałam odpowiedzieć na jakieś pytanie.
I on tak chce tańczy przez paręnaście sekund.
No to ja mam wrażenie, jakby mi woda w zatokach chlapała.
No? Egipt.
I to jest denerwujące, widzowie.
Niby nie mam tego nosa zapchanego, a...
Dobra, widzowie, gramy dalej. Oj, bierz.
Za zabójstwo Grzegorza Skrzypka i zlecenie fałszowania dowodów Skrzypek został skazany na 35 lat pozbawienia wolności.
Możemy sobie tutaj coś... No na serio? Ja nie chcę reklamy. Po co mi ta reklama?
Za niedbale nieutrudnianie postępowania karnego i podkładanie fałszywych dowodów Karol Długosz został skazany na 2 lata pozbawienia wolności.
Żeby mnie denerwować chyba tylko. No, o, mogę odebrać
W następnym odcinku detektywi odkrywają, że zgwałcona kobieta posługiwała się fałszywą tożsamością.
koło fortuny.
Europejski nakaz aresztowania.
Mam nadzieję, że nie będę miała zwykłej skórki.
Takie klub albo na
Tak, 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 tak! Tak!
Też szukaliśmy w internecie, tu w sklepach.
Uuu.
A teraz to sobie
Ile czasu ja się nawet... Jezu!
Częściej tak, że narzeczona wybiera, ja się na miejscu dopiero dowiaduję. <laughs> O, ale to teraz będę miał fajne rzeczy.
Ile ty możesz jeść?
Cieszę się, że udało się spotkać w kwestii ceny i że ten magiczny artefakt znalazł nowe życie.
O.
Dziękuję, że byliście z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dobra, wejdziemy sobie do sklepu na chwilę, bo mam parę tych żetonów. Tylko nie wiem, gdzie można je jakby wydać. A, można na epicką skórkę. Dobra, widzowie, bierzemy to. Bierzemy tę epicką skórkę.
Myślisz, że twój związek jest stabilny i mocny, a dorosłe szczęśliwi, a szuka miłości?
No na raz, no więcej nas nie stać.
Róża Piersi taki program, w którym każdy ma szansę na szczęście.
Epickie lub lepsze.
Zarówno pary, jak i single.
Tak, tak.
Rajska przygoda, która może odmienić twoje życie, czeka na zgłoszenia.
What?
Casting
Moja pierwsza legendarna skórka! Znaczy, no skin. Jezu!
Sponsorem programu jest producent Infenpromo Maxa, leku na ostry ból.
Ale się w tym odcinku dzieje? Dobra, gdzie ja jestem na podium? Nie widzę siebie.
Znakomitych chwil z programem życzy jego sponsor, Dawtona. Polski producent przetworów pomidorowych.
I ja jestem pewnie bardzo, bardzo nisko. Ja w życiu ich nie przebiję.
Sponsorem programu jest producent cukierków i gum do żucia Mentos.
O! Nie, to nie ja. Gdzie ja jestem? Szukamy osób z Polski.
Tylko produkt porzucony wymaga troszkę
Ale tu jest mało osób z Polski. Czy ja w ogóle sobie zaznaczyłam, że jestem z Polski?
Tak.
Jak to się stało, że jednak tyle młodych?
To się zobaczy pierw.
Mam pewien lęk.
Gdzie się to w ogóle zaznacza, że jest się z Polski? Gdzie?
Uniesienie się tego zbiornika pustego powoduje zamknięcie klapki na tym palniku.
Ale mam po polsku, logowanie, język polski, serwer UE,
Co to jest klasyka proste i genialne. Takiego przeznaczenia nie ma. To jest dobra cena.
Tak łatwo nie pójdzie chyba.
zmień, Europa, ale ja jestem
Na więcej niestety nie mogę sobie pozwolić. Rozumiem, co robimy. No nie będziemy się o trzy buty boksować. Dzięki.
sterowanie, prywatność, powiadomienia, pomoc, kamera, czułość kontrolera, czułość kamery, to sobie zostawimy, oj,
Zaczynamy. Poznajcie pierwszego sprzedającego i jego skarb.
czułość kontrolera X, czułość kontrolera J, X, J,
Nazywam się Krzysztof Nowacki, przyjechałem z Marek spod Warszawy. Do programu przywiozłem ekspres do kawy automatyczny.
całość, głośność muzyki, głośność muzyki, głośność dźwięku.
Cenę, za którą chciałbym sprzedać ten ekspres, myślę, że jest to około 800 zł.
Nazwa graczy włączona. Jakość cieni wysoka.
Ekspertyzę tego skarbu przeprowadzi Jakub Naumiuk, rzeczoznawca, współtwórca wielu rendycji ikon polskiego wzornictwa oraz współpracownik największej polskiej platformy online sprzedającej design.
Rozdzielczość. Zobaczmy, to było 85 chyba. To my sobie ustawimy na 100. Ciekawe, co będzie. Gramy. Jaka będzie. Dobra, mamy mocny cień.
Chyba czy proces destylacji przebiega poprawnie?
Dobra.
Kubeczek?
Ale
No to muszę złożyć.
nie wiem, o co chodzi z tą rozdzielczością.
Jezus, to rozłożyłem i teraz nie wiem, jak złożyć.
Nie wiem jak.
Nie wiem, o co chodzi z tą rozdzielczością, widzowie.
No, znam ten problem. Kiedyś tak rozłożyłem malucha z kolegą, zostało nam sporo części, ale maluch jeździł.
I to są właśnie wielkie tajemnice wiary. <laughs> Ale żarty żartami, chciałem zostawić rozłożone, żeby ci pokazać, jak zaskakująco proste.
Z tą destylacją to też był żart, bo wiem, że kubeczek przyda się do kawy.
Dobrze, dobrze.
Już.
Dobra.
Dokładnie.
Długo to się będzie losować.
Czyli mówimy o ekspresie do kawy.
Urządzeniu automatycznym do parzenia kawy, precyzyjnie rzecz ujmując. Ale upraszczając, ekspres.
Toś mnie pan zaimponował. Zaprośmy właściciela, pana Krzysztofa. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Moja uprzejma.
No halo! Ja chcę do gry przejść.
Dzień dobry.
Czemu to się tak długo losuje?
Dziękuję bardzo również.
Cudownie.
W strefie pan posiada do kawy, czy też urządzenia do parzenia kawy?
Ja chcę grać.
Na północy Szwecji znalazłem
To się długo będzie losować.
bardzo artykuł właśnie to
Dobra, widzowie, poczekajcie chwilę.
Tutaj zbiornik na wodę.
Dobra, widzowie, ogarnęłam chyba już wszystko.
Dobrze, ale zobacz.
Nie wiem, o co chodzi z tą rozdzielczością, bo rozdzielczość jest taka, jaka była, przynajmniej mi się tak wydaje.
Zaworem upustowym
Jeśli według was jest coś nie tak, to mi poprawcie, jeśli coś wygląda inaczej.
proszę. Wlewamy wodę, tak, zakręcamy sobie piękny kurek, wyjmujemy koszyczek.
Mam nadzieję, że teraz już to będzie działać
Do koszyczka wsypujemy uprzednio zmieloną kawę, tak, zakręcamy.
i że przejdziemy w końcu do tej gry.
Nie, nie, zmielono.
A nie będziemy patrzeć się tylko na losujące koło fortuny.
W dzisiejszych czasach, wiesz, są teraz te młynki ceramiczne, mierzy się pH wody i tak dalej.
Czyżby? Czyżby się nam to już wylosowało?
Umieszczamy urządzenie wahnięte na stojaku.
Nie. No kurde, ile się będzie losować?
Troszkę jak w laboratorium, nie?
Mhm.
Tankujemy nasz palniczek spirytusem. Palniczek umieszczamy pod tym zbiornikiem na wodę, zahaczywszy klapę.
Mhm. Jasne.
Podpalamy. Tutaj dajemy sobie piękny dzbanek z bardzo ładną rękojeścią, żeby kapało.
Żeby kapało.
Płomień podgrzewa nam zbiornik.
Chyba się, widzowie, błąd.
Za około 15 minut następuje zagotowanie wody.
Rozłączono.
Woda w postaci parowej przepływa tutaj do zbiornika z kawą.
Straciłeś połączenie z grą. Sprawdź łączność z internetem. No mamy internet.
Zaczyna kapać do dzbanka z miarą. Ten zbiornik robi się lżejszy.
Dobra, widzowie, no to chyba tyle na dzisiaj z tego odcinka.
Zasięg nam automatycznie pali, powodując, że kawa w domu. I to jest klasyka prosto i genialna.
Bardzo, ale to jeszcze raz mega bardzo wam dziękuję za
Krzysztof wspomina, że to jest
Urządzenie produkcji niemieckiej.
tyle subskrybentów, za tyle subskrypcji
A do czego określone, że pochodzi?
Pochodzi z przełomu XIX i XX wieku.
i bardzo wam dziękuję.
Na początku XX wieku wytwórnia, której mamy tutaj logo, czyli pan Eike, zaczął stosować grzałki elektryczne.
No, więc pa pa.
Ale parzył pan kawę?
To Eiffel przełom.
No przed aukcją czuję się jak przed egzaminem. Troszeczkę mam to w sobie.
A, no dobra, nie wziąłam sitko.
Kolejny dzień na trasie, znowu łapię nowej sieci zasięg.